To było moje ostatnie wesele, gdzie gram jakąś ważną rolę. Dla mojego męża. Niech zapach ten spowoduje, że będziesz czuł się świeżo aż do białego rana, a w przyszłości niech powraca ci wspomnieniami do tego wspaniałego i najważniejszego dnia naszego dnia. Twoja żona. Nie wiem, czy płakać, czy... <laughs> Bo chciałbym, ale zarazem staram się trzymać fason.
Ej, to jest mój zły profil.
Także już kończmy tą sesję, bo teraz muszę się napić.
Napić, ja też się już muszę napić. Herbatki, herbatki.
I cię tatuś ubierz.
No i mam taki kubek, do którego mam niesamowity sentyment. <laughs> Z moim najlepszym tatusiem. Koszulka zobowiązuje, ale 100% bawełna to nie jest.
Iwona jeszcze tego nie wie, ale ma też zapach schowany w tapczanie. I wsadziłem tak to do tapczana, że musiałem Anetę instruować, gdzie to w tapczanie jest.
Wiedziała, co kupić, nie?
Bo to kobieta. Zdecydowanie wie, co kupić. Książę William przyjmie to.
Ja ci coś zaśpiewam o mojej mamie. Szukaj, córuś, męża se, żeby nie miał dużo wad i żeby kochał cię. A ja mamy nie słuchałam, wszak ja swoje racje mam, wszak ja dobrze wiem, jakiego męża szukać mam, dlatego mam Romana.
Ej, no serio mi utknął. Proszę go tak trochę. Tomek, ciągnij.
Lata w trawę, tak. Iwona, jeszcze tylko 2 godziny wolności, ale szczerze mówiąc, ja nie tracę wolności. Zyskuję osobę, którą kocham, cenię i jest najlepszą osobą dla mnie. I wypchnęłaś Tomka.
Proszę tego nie filmować.
Something that makes us complete when we finally see.
Że ciągnęłam 4 torby naraz po Wrocławiu.
Tak,
Po Wrocławiu?
A one drineczka? I pokaż od razu Dawidowi ten filmik niebieskim ma do czynienia.
Piszę.
Together with hearts intertwined. There's nothing quite like
Nie mam okularów, połowy nie widzę. Tam się zaraz coś porwie. Ja już normalnie ręce bolą od ściskania tej kiecki.
love enough to go around. And space.
Jak coś jeszcze nie tak, to przyniosę zaraz piłę sparingową. Uwaga jeszcze, Anetka, teraz zdjęcie.
There's a place just for here in the gold dust.
Anetka, ty już więcej nie pij. Tak, proszę. Teraz idziemy na...
Ja sobie jeszcze doleję.
Thousand miles left behind, and still we run.
Gdzie? Gdzie? Tam, tam. Teściowa musi poczekać.
It's oh so beautiful we fly.
Brawo, brawo. No, teraz muszę trzymać, tak? Jest.
No, odwróć się. Ja mam mini kwiatka leci.
Dokonało się.
Bo jak mi się ręce trzęsą.
No. I tak od 4 godzin.
Mi od miesiąca.
To droga żona przyszła.
Tu przyszła jeszcze.
Just for us, here in the gold dust.
Pięknie wygląda, nie? Staraliśmy się dla ciebie, Dawid.
No to daj takiego dłuższego.
Takiego... O!
Wsadziłaś tu Biedronkę.
Wsadziła Biedronkę tam.
Ona jeszcze Biedronkę wsadziła mi do
Uwaga, kochanie.
Hej.
Niech pani daje.
Zawarcie związku małżeńskiego należy do najważniejszych wydarzeń w życiu. Jest to wydarzenie ważne, gdyż właśnie dzisiaj, 7 października 2022 roku, postanowili Państwo połączyć swoje marzenia, pragnienia i cele życiowe. Drodzy nowożeńcy, prawne zawarcie małżeństwa dopełnia się przez to, że mężczyzna i kobieta wyrażają wolę zawarcia małżeństwa przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków poprzez złożenie zgodnych oświadczeń o wstąpieniu w związek małżeński. Panie Dawidzie i Pani Iwono, czy jesteście zdecydowani złożyć dzisiaj właśnie takie oświadczenie?
Tak.
Proszę zatem wszystkich o powstanie. Kolejne powtarzanie za mną treści oświadczenia o wstąpieniu w związek małżeński. I Pan będzie uprzejmy pierwszy. Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Iwoną Ramską
z Iwoną Ramską
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo było zgodne,
żeby nasze małżeństwo było zgodne,
szczęśliwe i trwałe.
szczęśliwe i trwałe.
Dziękuję teraz Pani. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński z Dawidem Ziobro
z Dawidem Ziobro i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo było zgodne,
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
szczęśliwe i trwałe. Dziękuję. Od tej pory jesteście Państwo prawnie zawartym małżeństwem. I nadszedł też stosowny moment na pierwszy małżeński pocałunek.
I'm feeling so clean, better version
Płynie na skazańca.
Better yet, it's new bliss. Feeling at my best, I've got this figured out. Better start now. Better start now. Better start now. Better start now. I got this, I can't miss. Better yet, it's new bliss. Complete, then
Idziemy w dół?
Nie, w górę.
Mamy to! Ziobro.
Chciałem tylko wtrącić, że nie, no jednak nie jestem do końca świadomy praw i obowiązków. Dopiero teraz będę świadomy.
Feeling at my best, I've got this figured out. Better start now. Better start now. Better start now. Better start now.
Niech słowo kocham jeszcze raz z ust Twych usłyszę, niech je w sercu wyryję i w myśli zapiszę. Tak pięknie o relacjach miłosnych między kobietą a mężczyzną napisał Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu. Przyznacie, że sama miłość jako temat jest bardzo popularny dzisiaj w wielu utworach, w wielu piosenkach. Jest głównym motywem filmów, wierszy. Również w Biblii występuje wiele słów o miłości. Na przykład apostoł Paweł pięknie tą miłość opisał w liście do Koryntian w taki praktyczny sposób, jak ją należy przejawiać. Ale wiecie co, my możemy dzisiaj dużo mówić o miłości, ale nie potrzebujemy o tym mówić. Bo kiedy patrzymy na was, kiedy patrzymy na ciebie, Dawid, na ciebie, Iwona, razem, to jesteś taką żywą ekspozycją miłości dzisiaj. Każda myśl nasuwająca się na słowo miłość, to dzisiaj widzimy to w was, jacy jesteście szczęśliwi. To wydarzenie, bo kilkanaście minut temu, dosłownie jakieś pół godziny temu, staliście się małżeństwem i daliście wyraz największej miłości, jaką można dać sobie nawzajem, jako mężczyzna i kobieta. No ja wiem, Dawid, że Iwono, że w waszym przypadku nie była to miłość od pierwszego wejrzenia. To nie była miłość nawet od drugiego wejrzenia. Musiałeś swoje wychodzić, musiałeś swoje wydzwonić, musiałeś się tych kwiatów, Dawid, nakupować, żeby przekonać Iwonę, ale patrz, Dawid, jaki efekt. Masz wspaniałą żonę, Dawid, już możemy mówić jako o żonie. Nie zepsuj tego. Bardzo wam tego życzymy, żeby ta wasza miłość, którą dzisiaj tak widzimy, jest pięknie eksponowana, była widoczna już do końca tego świata i aby była widoczna wiecznie już tutaj w raju na ziemi. Bardzo serdecznie wam tego życzymy.
A babcia dostosowała torebkę nawet do...
Pięknie razem wyglądacie.
Dziękujemy.
Cieszymy się, że jesteście razem. Życzymy naprawdę co najlepsze. Później coś dostaniesz jeszcze od nas, bo dzisiaj nie ma nic. Za małą torebkę wziąłem.
Kochajcie się i dbajcie i szanujcie.
Będę dbać o jak, bo lepiej już nie będzie miało. Zrobię wszystko, naprawdę obiecuję. Nastał ten dzień. Ja się kopert nie tykam. Już wpadła jak śliwka w kompot. Szybciej i oby szybko.
Tak trafiłeś normalnie.
O, ja wiem, ja wiem.
Bardzo was kochamy, chcemy, żebyście wiedzieli, że możecie na nas liczyć, ale nigdy nie polegajcie na sobie, tylko na Jehowie.
Słuchaj, ja już jestem 40 lat po ślubie i jakoś daję radę, dacie radę.
Ashamed, think something new under the sun.
Pozdrawiam mamę.
You can't take back them things you already done, done. No. You blame things that you do on somebody else. No. But they all see, but they all see is you need help. Oh, but still you try so hard to cover up your games. You try so hard, hoping that one day something gon' change.
Dużo dzieci.
I miłości. Dziękujemy.
Tu Asi musimy się nie zgodzić.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas.
Iwona i Dawid, przywitajmy ich brawami.
J'en ferai quoi?
Od Queenka, Państwo Ziobro, witamy serdecznie.
Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi?
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Wielkie brawa oczywiście.
J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Kochani rodzice, w tym szczególnym dla nas dniu i najważniejszym chcieliśmy wam bardzo serdecznie podziękować za całe życie, które nam daliście, za opiekę, za wszystkie rady, za pomoc w tym wymarzonym weselu, że jest piękne, że wszyscy, wszyscy się tutaj bawią i każdy, każdy się cieszy. Włożyliście duży trud w to, włożyliście ogromny trud w wychowanie mnie, w wychowanie Dawida. Widzimy, wszyscy widzą, że zrobiliście to w miarę dobrze. <laughs> Dużo, dużo błędów popełnialiśmy, ale byliście dzielni, wytrwaliście i daliście radę. Więcej już mówić nie będę, bo szkoda mi tapety. <laughs> Ale chcemy powiedzieć, że bardzo, bardzo was kochamy i bardzo wam dziękujemy.
Ja bym chciała bardzo serdecznie powitać w naszej rodzinie Dawida, ponieważ do tej pory mamy dwóch wspaniałych zięciów, że...
Mam nadzieję, że dalej będziecie przynosić mi te łyskacze.
Ja myślę, że jak się nie pomylę, to powiem kiedyś tak. Mój pierworodny Daniel, najlepszy zięć na świecie. Pierworodny Patryk, najlepszy zięć na świecie. I Dawid z Luton, ten zagraniczny też najlepszy na świecie.
Jak mi zabraknie na węgiel, to Dawid mi pomoże.
Czym jest małżeństwo? To jest właśnie taki skok z wysokiej góry bez spadochronu z nadzieją, że się nauczycie latać i życzę wam tego, żebyście nauczyli się latać.
Najświeższy, wyprany w Perwollu, otrzymany godzinę temu, żebyście mieli najświeższą pamiątkę z dzisiejszego dnia.
I szanowni Państwo, wielkie brawa, to była Agata Sana i Szary Piękny Świat.
Tylko się zastanawiam, jak mój garnitur to wytrzymał, ile ma dziur.
Chłopie, nie martw się, mi na włosy poleciało.